Witam Was na krótkim Sylwestrze PAPM Podcast. Zanim skończy się ten rok, może coś o statystykach. W 2025 roku PAPM Podcast odnotowało 2872 wyświetlenia. Ponadto kanał zasubskrybowało 11 osób, za co dziękuję. Na kanale ukazało się 108 programów, nie licząc tego sylwestrowego, za to licząc ten noworoczny. Zaczęliśmy z ramówką Stany Meksyku, opinia polityczna, mainstream, luźny monolog i 5 dni info. No i jeszcze piątunio, rzecz jasna, działo się. Już pod koniec stycznia Stany Meksyku zostały zakończone i zastąpiły je departamenty Gwatemali. Seria, którą przerwałam wraz z rozpoczęciem pasm i zmianami w ramówce. No właśnie, bo w połowie roku przeszliśmy z osobnych audycji na pasma, gdzie mogliście posłuchać początku, opinii politycznej, mainstreamu, Krzyśki poleca, newsów z ETS2 i ETS na luźnym monologu, no i właśnie luźnego monologu. ETS2 i ETS News było w ramach luźnego monologu do czasu przeniesienia jako osobnej serii na PAPM Channel. Swoją premierę miał również program satyryczny To już jest koniec. Było dużo muzyki, dużo ciekawych audycji, ale też ważna dla mnie rzecz, mianowicie coming out. Do czerwca znaliście mnie jako mężczyznę, a od tego momentu jestem również i w waszych oczach już nie prowadzącym, ale prowadzącą, co prawda transpłciową. Nie ukrywam, że PAPM Podcast od dłuższego czasu to ten bardziej progresywny kanał i mniej popularny niż PAPM Channel, który jest takim głównym kanałem projektu. Dlatego postanowiłem akurat tutaj dokonać coming outu, a dopiero później na PAPM Channel. Nie miejcie mi za złe, że pierwszy raz zrobiłam coming out na transfeminie, chociaż jak tak myślę, to było to bardziej jednocześnie niż najpierw tu, potem tu, no może różnica do tygodnia. PAPM Podcast to również audycje specjalne i okazjonalne. Razem świętowaliśmy 3 lata projektu, razem przeżywaliśmy śmierć papieża Franciszka, razem wyrażaliśmy nadzieję po wyborze nowego papieża i krakowskiego arcybiskupa. Pojawiła się również audycja z okazji Maja Równości, co prawda tylko jedna, ale tylko tyle ostatecznie udało mi się zrobić. Obecny czerwiec był pierwszym czerwcem, którego pasma miały załączone paski tworzące tęczową flagę, czym PAPM Podcast włączyło się w światowe świętowanie Miesiąca Dumy. Była też recenzja Cruelli, muszę przyznać, bardzo dobry film.
A jeśli chodzi o plany, nie planuję nowości, chcę tylko regularnego kontentu i takiej stabilności na ten rok 2026 roku życzę Wam właśnie tego poczucia stabilności i spokoju. Do usłyszenia w nowym roku.